Dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie. Rozpoczynamy właśnie dzisiaj, właśnie w tym momencie cykl 13 minutówek, 13 minutówki reklamowe, czyli 13 minut o tym, jak w szybki sposób ogarnąć swoje social media, bez bólu, bez płaczu, bez narzekania, że nie mamy na to czasu. Słuchajcie, jestem naprawdę teraz bardzo intensywnie w trybie właśnie konsultacji reklamowych i tak naprawdę barierą jest to, żeby w ogóle chcieć wystartować, nauczyć się czegoś, zamówić sprzęt, który nie jest jakoś, kurczę, słuchajcie, umówmy się, bardzo rozbudowanym sprzętem, no i po prostu, żeby usiąść i znaleźć czas. To jest po prostu słowo klucz, żeby systematycznie znaleźć czas na swoje social media. Ale nie o tym dzisiaj będzie mowa. Dzisiaj będziemy mówić o tym tak naprawdę, jak zmieniają się social media i co musimy wiedzieć, żeby w 2024 roku, a jesteśmy już praktycznie w połowie, jeszcze bardziej podkręcić swoje social media i żebyście byli przekonani, że to, co robicie, ma sens, żeby to robić systematycznie, żeby wreszcie przekonać się, że strategia reklamowa i strategia w social media to są trochę dwie inne rzeczy, które powinny być spójne, ale zarówno jedna, jak i druga jest po prostu niezbędna, żeby fajnie zaplanować swoje działania. No i startujemy tak naprawdę 13 rzeczy na 2024 rok, które musicie wiedzieć z social media i musicie być przekonani, co robić i w którą stronę to tak naprawdę idzie. Ok, zacznijmy od początku. Nowy gracz na rynku, czyli Threads. I to jest taka tendencja w social media, która przenosi nam trochę tą komunikację na taką, nazwijmy to, bardziej prywatną stopę, tak? To jest miejsce, gdzie tak naprawdę możemy sobie porozmawiać, możemy coś wrzucić, możemy dodać nasze cytaty. Tak naprawdę ta aplikacja powstała, może nie aplikacja, tylko dodatek do na przykład Instagramu w ubiegłym roku właśnie w lipcu i słuchajcie, na start miała 70 milionów użytkowników, tak? To jest takie trochę rozszerzenie Instagrama, próba połączenia go z Twitterem, chociaż przyznam, że w Polsce Twitter niekoniecznie przyjął się na przykład tak jak w Stanach Zjednoczonych, tak? Potrzeba wymiany szybkiej informacji, bo cały czas pędzimy na Instagramie, tak? Liczą się treści wideo, liczy się viral, liczy się coś chwytliwego. Natomiast tutaj możliwość umieszczenia jakiegoś cytatu, napisów, to co robimy, jak się czujemy, jakieś, nie wiem, nowości rynkowe, to co się będzie działo, jest istotna. Trochę cały czas żyjemy w takim etapie social mediowego fast fooda, czyli po prostu szybko musimy zaserwować coś, co będzie po prostu dobre i nazwijmy to, tak jak mówi to młodzież, zasie temat, tak?
I cały czas ta komunikacja, komentowanie, lajkowanie, zmuszanie trochę poniekąd innych użytkowników, żeby oni po prostu reagowali. No i tutaj też trzeba poznać, jakie są tryby tak naprawdę tej aplikacji, żeby wykorzystać ten potencjał. Druga rzecz to jest cały czas ta pozycja sztucznej inteligencji. Sztuczna inteligencja to jest w ogóle osobny temat, którą zresztą webinar na temat wykorzystania sztucznej inteligencji macie też na YouTubie, na jednym z moich nagrań. No i właśnie, tak naprawdę zainteresowanie tematyką sztucznej inteligencji między 2022 a 2023 to jest, słuchajcie, wzrost o 550%. To jest niezwykle ważna rola, jeżeli chodzi o projektowanie, wymyślanie, pisanie e-booków, pisanie tekstów, to co w ogóle umieszczamy na social media, tak? I to też jest tak, że niezależnie od tego, czy jesteśmy tak naprawdę content kreatorem, tak, że to jest nasza praca, nasz zawód, prowadzimy agencję i musimy wiedzieć, co się dzieje w tej sztucznej inteligencji, to jest druga sprawa to, że nawet będąc pojedynczą jednostką, marką osobistą, też na tym etapie już musimy wiedzieć, co się dzieje, tak, żeby nie być do tyłu. Ale też sztuczna inteligencja maksymalnie tak naprawdę podkręci nam to, co się dzieje na social media, tak? Ułatwi. To nie chodzi o to, żeby z nią walczyć, tak? Żeby się wkurzać. O Jezu, sztuczna inteligencja zabierze nam pracę, bla, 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 tak? To nie chodzi o to, to chodzi o to, żeby na przykład za pomocą Canvy albo za pomocą Microsoft Designer albo jeszcze jakichś innych aplikacji nauczyć się szybko robić grafiki, nauczyć się serwować nam teksty, które możemy sobie dowolnie weryfikować, czy na przykład, nie wiem, mamy do napisania jakieś teksty, które gdzieś tam musimy też wrzucić w sieć, na stronę internetową, pomóc, sztuczna inteligencja pomoże nam z pozycjonowaniem, wyszukiwaniem słów kluczowych, z tymi hashtagami, które tak naprawdę na Instagramie, na Facebooku coraz bardziej przypominają SEO, tak? To już nie jest zwykły po prostu hashtag, który ma pomóc nas znaleźć. To już są początki pozycjonowania. Także numer 2, zaprzyjaźniamy się ze sztuczną inteligencją i już nie płaczemy, że to po prostu przekracza Twoje możliwości. Nie, mamy webinary, mamy przeróżne live'y, szkolenia, też krótsze, dłuższe, nie musimy nie wiadomo ile pieniędzy w to inwestować. 5-6 aplikacji i zaprzyjaźnić się, o co tam w tym wszystkim chodzi. Wirtualni influencerzy. No słuchajcie, influencerzy, temat rzeka, każdy praktycznie, kto wprowadza jakiś produkt na polski rynek, ale nie tylko na polski, światowy, zastanawia się, jak skuteczni bądź nieskuteczni są właśnie ci nasi influencerzy, szczególnie ci, którzy rzeczywiście mają wielomilionowe zasięgi i zastanawiamy się, czy warto inwestować pieniądze? No jeżeli oczywiście jesteśmy gigantem, potentatem jakichś tam konkretnych rynków, no to wchodzimy konkret z produktem, nie zastanawiamy się, mamy duże zasoby finansowe, możemy sobie pozwolić na pewne potknięcia, bo nas to nie będzie kosztowało już na starcie strzałem w kolano. Natomiast jeżeli mamy te zasoby ograniczone, no i tutaj słuchajcie, robi się wesoło, no bo jeżeli budżet jest mocno ograniczony, a chcemy mądrze wprowadzać produkty, mądrze budować tą markę osobistą, no to jest pytanie, influencerzy, wchodzimy, nie wchodzimy, kogo wybierać? Przede wszystkim 2024 i poprzedni rok pokazał nam, że te wielkie nazwiska wcale nie oznaczają wielkich zysków, ogromnej sprzedaży, a wręcz borykaliśmy się, marki borykały się z wieloma aferami, które gdzieś tam po drodze wychodziły. No wiadomo, ludzie są tylko ludźmi i obowiązuje zasada ograniczonego zaufania. No i teraz, co się wydarzyło, słuchajcie. 2024 rok, już końcówka 23 pokazał nam, że firmy zaczęły interesować się takimi mikroinfluencerami. I te osoby, które gdzieś tam w sieci sobie raczkowały i nie były konkretnie nastawione na to, że one będą po prostu grubo szły, zarabiały nie wiadomo jakie miliony, stają się takimi naprawdę ostrymi graczami na rynku, czyli mikroinfluencerzy, którzy docierają do konkretnych grup, którzy też mają wąskie specjalizacje, bo to też jest istotne. Jeżeli teraz próbujemy tej kariery bycia influencerem, bycia specjalistą, blogerem, youtuberem, tak, no opcji jest bardzo dużo, szczególnie młodzież o tym mówi, to musimy się też zastanowić, jaka jest nasza grupa docelowa i w jaką wąską najlepiej specjalizację się wstrzelić, albo jak być tak naprawdę w tych 3% najlepszych specjalistów danej dziedziny w Polsce. I ja tutaj oczywiście sobie bym życzyła, żebyście mnie w tej pierwszej 3% uznali, że jeżeli social media, reklama, budowanie kontentu, fajne pomysły, szybkie wrzutki na YouTube'a, to będzie akurat moja 13-minutówka, tak? No właśnie, ale ci mikroinfluencerzy, okej. Dalej, lecimy. Innowacyjne metody interakcji z treścią. No właśnie. I tutaj troszeczkę ocieramy się już o ten e-commerce, tak? I o tą sprzedaż i o to, jak tak naprawdę technologie wirtualnej rzeczywistości i rozszerzonej rzeczywistości mogą nam pomóc, tak? W takich funkcjach jak, nie wiem, wirtualna przymierzalnia, interaktywne pokazy produktów. No wiadomo, musimy już trochę ten produkt ożywić, tak? Musimy zrobić coś takiego wow, co rzeczywiście zatrzyma, zaskoczy tego naszego klienta No i tego się trzymamy, typu, nie wiem, wirtualne przymierzanie okularów, tak? Wirtualny dobór pomadki. To już są takie standardy, które w tych dużych markach po prostu już są, tak? I nie zastanawiamy się czemu, tylko myślimy, okej, oni to mają, a czy konkurencja to ma, czy też mogę sobie w ten sposób pomóc, tak? Także tutaj też staramy się już naprawdę mocno w przyszłość uderzać. Nowa taka definicja jak autentyczność. Autentyczność na przykład marek osobistych. To jest coś, co ja po prostu uwielbiam. Od ostatnich 2-3 lat trąbię o tym, że tak naprawdę autentyczność jest kluczem do tego, żeby dana marka była po prostu godna zaufania. No, nie będę już przebierać w tych słowach. Chodzi o to, żeby ta marka osobista była taka, że my to chcemy oglądać, że my ufamy temu specjaliście, że wiemy, że on wie, że co robi, tak? Zna się na tym, jest autentyczny, nie owija w bawełnę, otaczamy się takimi markami, którym po prostu ufamy, wierzymy, że są dla nas jak najbardziej optymalne, tak? Więc taka nowa definicja autentyczności, nie tylko zasięgi, nie tylko kupowanie lajków, tylko jednak idziemy w stronę tego takiego przemyślanego kontentu i tego, że jeżeli na przykład sprzedajemy typu MLM produkt, nie mam nic do tego, jest tego cały wysyp i też bardzo dużo pewnie z Was też w tym siedzi, to wiecie, że to Wy sprzedajecie produkt, bo Wy nie macie produktu, który jest jeden, jedyny na rynku. Macie produkt, który sprzedaje setki, tysiące, miliony innych osób, ale to Wasza osoba ma sprzedać ten produkt. Content wideo, no to content wideo oczywiście cały czas trąbimy. Content wideo, czyli król sieci, tak, najważniejsza rzecz. Nie sprzedajemy mydła i powidła, tak. Content musi być przemyślany, musi być w pewien sposób wartościowy. Może być też zabawny, może być też przyciągający, bo z jednej strony musimy przyciągnąć tego obserwującego, słuchaj, oglądaj mój kanał, tak? Wiedz, że nie będziesz się nudził. To jest jedna rzecz. Ale druga rzecz, potem siadamy, rozpisujemy, zahaczamy o tą strategię i zastanawiamy się, jak będzie wyglądał nasz content, co w nim będzie, do kogo chcemy dotrzeć i jak go sobie uporządkować. To, że nie wiem, w danym momencie coś jest modne i wskoczy, będzie wiralem, okej, czerpmy z tego, tak? Rzućmy się, zróbmy remix na Instagramie, zahaczmy o te zasięgi, ale przemyślany content, coś, co zaserwujemy naszym obserwującym, ma być ciekawe, ma być oryginalne. Słuchajcie, ostatnio widziałam coś takiego jak surfing Barbie, czyli kobieta, która wygląda jak lalka Barbie, surfuje i sprzedaje różne produkty. No po prostu Wow, naprawdę, to jest właśnie coś, co jest zupełnie oryginalnego, nie ma tam nie wiadomo czego, ale jest na pewno oryginalne. I kolejne rzeczy, bardzo szybko, bo już mamy prawie 13 minutę, czyli utrata zaufania do kampanii reklamowych, które są sponsorowane. No i może wreszcie nauczymy się, że nie puszczamy 2-3 dniówek po 15 zł, czy kampanii za 50 zł, zastanawiamy się, czemu ona nie działa, albo nie wykorzystujemy na przykład potencjału formularzy, tylko lecimy po samych zasięgach rozpoznawalności. No nie, powoli ta utrata zaufania odbija się czkawką i też widzimy to w rosnących cenach reklam sponsorowanych. Wreszcie widzimy, jaka jest ważna strategia w social media. To jest kolejny podpunkt. Łączymy content z różnymi mediami. No właśnie, to plus działanie PR-owe. Czyli wreszcie widzimy taką zależność, że to, co napiszemy, zrobimy, wystąpimy, nie wiem, radio, telewizja, prasa, książka, podcasty, gdzie jest totalny boom na podcasty, tak? I każdy chce robić podcasty, super. My też robimy, inni robią, dla każdego jest miejsce, tylko żeby to było fajne, chwytliwe i na dobrym poziomie, tak? I też oczywiście ten prowadzący musi mieć pewną dozę doświadczenia, osobowości, żeby przez ten podcast fajnie popłynąć. Czyli działania PR-owe, które rządzą, łączymy content z różnymi mediami i wplatamy to ładnie w social media. Po co jest PR? PR jest po to, żeby też nam robił zasięg i żeby był materiałem do wykorzystania chociażby na social media. Przedostatnia rzecz. Dalej 2024 uczymy się systematyczności w działaniu. Słuchajcie, odkąd powstały social media, uczymy się tego i według mnie to jest podpunkt, który musimy sobie wryć do głowy: systematyczność w rolkach, w relacjach, w tym, jak dzielimy to na różne kanały społecznościowe. No i ostatnia rzecz, znowu mamy wzrost popularności, słuchajcie, kanałów typu YouTube i wreszcie zdajemy sobie sprawę, że mamy z tego fajną monetyzację, gdzie szukamy tego zasięgu, gdzie szukamy tych, przepraszam, zarobków pasywnych, to taka monetyzacja na tym, co lubimy, co robimy i w czym jesteśmy dobrzy. No słuchajcie, czego chcieć więcej? Nagrywamy, pokazujemy, dzielimy się tą wiedzą, robimy to w sposób fajny, przystępny i też przemyślany, bądź wstrzelamy się w jakąś niszę. Nagle okazuje się, że YouTube nie tylko daje nam super zasięgi, o wiele lepsze może niż inne kanały, ale także może być ta monetyzacja. Kończę moją 13-minutówkę reklamową. Mam nadzieję, że Wam się podobało i wkrótce powoli rozwijamy kolejne podpunkty, tak żebyście jeszcze więcej, jeszcze mocniej załapali, jak social media po prostu nauczyć się. Dziękuję za uwagę i oglądajcie inne moje filmiki. Polecam się, Agnieszka Jakubczyk.